Dzień dobry. W czasie ostatniej wieczerzy, jak słyszymy dzisiaj, Jezus mówi do apostołów: nie nazywam was już sługami, lecz przyjaciółmi. I do kogo on to mówi? Zobaczcie, mówi to do mężczyzn, którzy za chwilę go zdradzą. Piotr publicznie przed ludźmi powie: nie znam tego człowieka, Judasz za niego zapłaci pieniądze, a wszyscy inni oprócz Jana po prostu czmychną. Zrobią małą apostazję w ciszy, w zaciszu swojego serca. I do takich ludzi Pan Jezus mówi: nazywam was przyjaciółmi. I to jest obraz naszej sytuacji. Każdy nasz grzech, każda nasza zdrada, czyli taki moment, w którym mówimy: Panie Boże, wymyśliłem sobie w tym momencie swojego życia lepszy przepis i pomysł na swoje życie niż Twój, jest tak naprawdę momentem, w którym Bóg, albo raczej my stajemy się dla Pana Boga nieprzyjaciółmi. I do takich ludzi Pan Jezus dzisiaj mówi: nazywam was przyjaciółmi. I to jest oczywiście bardzo fajne, jak jeśli mówimy o relacji naszej z Panem Bogiem, tak, że cokolwiek się stanie, to On i tak nazywa nas przyjacielem. I to jest prawda. Ale Pan Jezus też mówi bardzo ważną rzecz. Przyjaciel oddaje życie ze swoich przyjaciół, tak? W tym wypadku On oddaje przyja- życie za swoich przyjaciół, czyli za apostołów, też za nas, ale mówi, albo raczej my często mówimy, chcemy Go naśladować, w związku z tym musimy robić podobnie. Znaczy tropem tego, czy korzystam, że tak powiem, z przyjaźni z Panem Bogiem jest to, czy ja oddaję życie za swoich przyjaciół. Pytanie, kto to jest przyjaciel? Jeśli naśladuję Jezusa, to tak naprawdę każdy człowiek jest przyjacielem. Również mój nieprzyjaciel, bo tak jak Jezus chce w moich nieprzyjaciołach widzieć przyjaciół, chce jakby podnieść rangę relacji z drugim człowiekiem, kimkolwiek on jest, do przyjaźni. To jest bardzo trudne, to jest heroiczne, ale to jest właśnie chrześcijaństwo. I myślę, że warto to sobie wziąć bardzo mocno do serca, że jeśli jestem chrześcijaninem i chcę naśladować Jezusa, to nazywam przyjaciółmi tych, którzy są moimi nieprzyjaciółmi z powodu ich czynów. Tak jak Bóg nazywa mnie przyjacielem pomimo moich czynów, które sprawiają, że jestem Jego nieprzyjacielem. Bardzo to trudna mowa, ale po to jesteśmy chrześcijanami, żebyśmy wybierali to, co jest hardkorowe, to, co jest magis, to, co jest więcej, to, co jest bardziej, a nie tylko y, tak naprawdę żyli w logice tego świata, a przyklejali sobie łatkę, że jesteśmy chrześci- chrześcijanami. Nie. Jeśli jesteśmy chrześcijanami, to musimy prze, y, pokonywać te takie normalne, ludzkie, naturalne relacje i podnosić je do wyższej rangi. Pan Jezus mówi dzisiaj do swoich uczniów, którzy będą Jego nieprzyjaciółmi przez grze- przez grzech: nazywam was przyjaciółmi i oddaję za was życie. A my mówimy, chcemy naśladować Jezusa, w związku z tym musimy robić dokładnie to samo. Ci, tych, którzy nas zdradzają, yy, opuszczają, zostawiają, robią dla nas yy, złe rzeczy, Mamy nazwać przyjaciółmi i oddać za nich życie. Co to znaczy oddać życie? Bardzo proste rzeczy. Czasem to jest wprost stanięcie w obronie kogoś i być może stracenie fizycznego życia. Ale jest wiele innych sytuacji, w których możemy tracić życie. Mogę wstanąć z krzesła w autobusie i podnieść swoje cztery litery, żeby komuś było lepiej, nawet jeśli uznaję go za nieprzyjaciela, bo stoi nade mną i mnie wkurza. Mogę nie nacisnąć entera, kiedy napiszę, napiszę tekst czy komentarz, który ma, jak to mówimy, zmiażdżyć drugiego człowieka. Nie muszę tego robić. Mogę zrobić komuś dzisiaj herbaty, chociaż go nie lubię. Mogę komuś powiedzieć dzień dobry, bo jest gburem, który mi się wydaje jest gburem od wielu, wielu lat i, i się napuszył jak paw, ale ja powiem dzisiaj dzień dobry i to będzie stracenie trochę swojego życia, swojej dumy, swojego egoizmu, przekroczenie tego, co naturalne. Więc jest dzisiaj dużo do roboty. Popatrzmy na tych, których nazywamy nieprzyjaciółmi i spróbujmy, jak Jezus, nazwać ich przyjaciółmi i włączmy w sobie gotowość do tego, żeby oddawać za nich życie. Jeszcze raz mówię, czasem wystarczy tylko dobrze o nich pomyśleć, czasem wystarczy tylko dobrze coś o nich powiedzieć i to już będzie stracenie swojego życia, przynajmniej kawałka w tej trudnej relacji z moim nieprzyjacielem. Dobrego dnia Wam życzę, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro.